Tak, czekasz na śniadanko.
Kicia, kicia, Chodź, kochanie.
No ja już jem.
Zobaty, to jest zezowaty nasz. Zezo, kici, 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 zezowaty, tak, kiciu. Tak, tak, masz. Co to podam, tak, masz. Masz, nie bój się, nie bój się. Nie bój się, nie bój się, mamuszko, tak, jedz, jedz, kochanie. Łatku, nie zabieraj mu. Łatek.
Oj, jaki wystraszony biedactwo. A ty się nie boisz, kochanie? Nie? Moja śliczna. Idź coś zjeść. Słoneczko. No jest, kochanie. A tu inne kotki jedzą, tak?
Gdzie jest to dobre, co ja założyłam?
Jakie dobre rzeczy ciocie przyniosły, tak? Idź, laleczko, jej.
Nie bój się, nie bój się,
Idź.
Buźka, buźka.
nie bój się, kochanie.
Dobra.
O, co antenka, no? Takie zjesz? No masz, masz, masz.
No to trzeba uważać, żeby to dla Zuzi będzie też trzeba dać. Sypała pani już kocie łebki, pani Juru?
Słucham?
Kocie łebki pani sypała, czy nie?
Kocie łebki nie, nie ruszałam jeszcze.
Tam Zuśka, Zuzia. Żeby ktoś tam też Zuzię wziął, no, tą Zuziątko, bo ona taka jest przylepna.
Zuzia jest bardzo oswojona.
Taki ciekawe.
Ona nie jest tutejsza, to też był domowy kot. Się bardzo.
Zuzia, cik, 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 cik. Zuśka, Zuziunia.
No chodź się pokaż, gwiazdeczko.
Cia.
Ładna kisiulenka, no śliczna.
Zuzia.
Chodź do nas.
Mhm.
O, tak ładnie. To jest śliczne, to jakieś kociątko.
Złoty.
Zezowaty. Jedz, jedz, kochanie, żebyś miał dużo sił.